Małgorzata Kasprowicz, przewodniczka po Krakowie, posiadająca dziesięć lat doświadczenia, pracująca z wielką pasją i zaangażowaniem. Prowadzi Instagrama Kraków Guide, który posiada już czterdzieści jeden tysięcy aktywnych obserwujących. O tym, jak wygląda typowy dzień pracy przewodnika i co powinien zwiedzić każdy student z Krakowa, opowie nam Małgorzata Kasprowicz. Ja nazywam się Wiktoria Malinowska, jestem członkinią Alternatywy Młodych dla Krakowa i serdecznie zapraszam do wysłuchania najnowszego odcinka.
Kraków dla mieszkańców. Podcast o wszystkim, co miejskie i krakowskie.
To zaczniemy od tego, jak w ogóle zaczęłaś pracę jako przewodniczka po Krakowie i co skłoniło Cię do podjęcia właśnie tego zawodu.
A to jest w ogóle długa historia i to jest wiele takich wypadkowych, które się ze sobą połączyły. Od zawsze się interesowałam taką pracą z ludźmi i zawsze chciałam coś robić takiego innego. Niekoniecznie praca gdzieś tam za biurkiem, taka statyczna praca to nie była nigdy dla mnie. Zawsze marzyłam, żeby być stewardessą, albo żeby pracować w kasynie, albo żeby być pilotem wycieczek, albo żeby mieć własną knajpę. I tak to wszystko mnie doprowadziło do tego, że zostałam przewodnikiem po Krakowie. W sumie to tak, te pasje takie do pracy z ludźmi, plus jeszcze kiedyś zupełny przypadek wyjazd do Turcji i mieliśmy taką fantastyczną panią pilot, która tak bardzo przystępnie, ciekawie, wesoło opowiadała i po tej wycieczce poczułam, że kurczę, jak ona może, no to ja mieszkam w takim miejscu, to może ja też mogę. Więc zapisałam się na kurs, no i poszło. Po prostu.
A w jakim wieku zaczęłaś w ogóle myśleć o tym, że możesz zostać tą przewodniczką?
Ile ja miałam wtedy lat? Może to było chyba dwadzieścia, dwadzieścia pięć, sześć, myślę jakoś tak. No jakoś tak. Ja już dużo wtedy pracowałam z ludźmi, bo pracowałam w gastronomii. Potem prowadziłam własną knajpę i też pomyślałam, że może jak mam własną knajpę, no to jakby takim naturalnym krokiem jest, że jak będę oprowadzać, to tych moich turystów będę zabierać do siebie, żeby też mogli sobie odpocząć, coś tam się napić. No i tak, tak jakoś to się wszystko powiązało w całość i zostałam przewodnikiem.
Okej. To w ogóle ciekawa historia, że to jednak była droga, to nie było tak, że się pewnego dnia obudziłaś i stwierdziłaś, o, będę przewodnikiem. A jakie są twoje ulubione miejsca w Krakowie, które poce- polecasz turystom do odwiedzenia i w ogóle jakbyś to mogła podzielić na to, co powinien odwiedzić student, co młody dorosły, co rodzice z dziećmi?
To jest takie pytanie, które często słyszę i od też rodziny, najbliższych, przyjaciół, od turystów. A gdzie by pani poszła, gdyby pani sama chciała zwiedzać Kraków? No nie ma takiej odpowiedzi jednoznacznej, aczkolwiek jest takie jedno miejsce i ono nie jest jakieś wyjątkowe bardzo, to nie jest jakaś wymyślna odpowiedź. Jak dla mnie to jest to Wawel o poranku. To jest moje ulubione, ulubione miejsce w Krakowie, gdzie często bywam tysiące razy. I, i przychodzę wcześnie rano i tam sobie posiedzę, żeby tym Wawelem pooddychać. I to jest takie moje miejsce.
Natomiast jeżeli miałabym komuś coś polecić, ranek, cały Kraków jest piękny, zależy co chcesz zobaczyć. Czy przyjeżdżasz zwiedzać na chwilę, czy masz więcej czasu, czy chcesz bardziej rozrywkowo. Myślę, że takie podstawowe miejsca to każdy powinien raz w życiu zobaczyć, będąc w Krakowie, czyli Stare Miasto, Wzgórze Wawelskie, posłuchać hejnału, pójść na dzielnicę żydowską, pospacerować się po bulwarach, spotkać się ze smokiem. To to są takie podstawy, gdzie myślę, że każda grupa, która przyjeżdża do Krakowa, to powinna zobaczyć. Natomiast jeżeli jesteśmy z dziećmi, to faktycznie dzieci mają trochę inne wymagania i szybko się nudzą. Więc dzieci, no to myślę, że bardziej Szlak Legend. To też jest taki spacer przez Stare Miasto, ale z taką fajną, ciekawą narracją pod dzieciaki. Myślę, że może niektóre muzea mają fajną ofertę. Muzeum Podziemia Rynku, Pałac pod Krzysztofory, gdzie jest super wystawa o Krakowie, taka bardzo e, dla dzieci. Ale też dalej od Krakowa, dalej od centrum Krakowa, na przykład Kopiec Kościuszki. Ale myślę, że student też jest nastawiony troszkę na taki, poczuć taki vibe Krakowa, taki nasz tutejszy. No to bym postawiła bardziej na takie miejsca, gdzie chodzą nasi lokalni studenci, czyli Hala Forum, Bulwary Wiślane, Kazimierz nocą. To są takie miejsca, które trzeba zobaczyć.
A lubisz oprowadzać wycieczki z dziećmi? W ogóle czy zajmujesz się też wycieczkami szkolnymi?
Lubię i nie lubię. Może tak. Lubię, kiedy jest ich trochę. Nie lubię, kiedy jest ich bardzo dużo. A jest ich bardzo dużo w maju, w czerwcu. Owszem, no to są super wycieczki, bo to dzieciaki, szczególnie najmłodsze, to są takie dzieci, które posłuchają, które zadają różne pytania, które są zainteresowane bardzo. Natomiast jak przychodzi mi dziewięćdziesiąta wycieczka w maju, grupa szkolna, to już tak średnio lubię. <laughs> Ale fajnie się dzieciaki oprowadza, tylko że w konkretnym wieku. Tak, te najmłodsze albo te już takie starsze, to już nie dzieci, bardziej młodzież. Natomiast no, taki wiek pośredni jest ciężki. Jest, jest taki wymagający bardzo też od przewodnika.
A jakie są najbardziej niezwykłe lub mało znane miejsca w Krakowie, które warto odwiedzić, a turystom często umykają uwadze?
To jest dzielnica żydowska. To jest Kazimierz. I mnóstwo razy słyszę, że a byliśmy w Krakowie pięć razy, ale nigdy nie byliśmy na Kazimierzu. A potem jak idziemy na Kazimierz, o rany nie byliśmy na Kazimierzu, czemu tu nie byliśmy? Tak? To jest takie miejsce, które zaskakuje i jest niedoceniane, uważam, wciąż niedoceniane przez turystów i tych polskich, i tych zagranicznych. Myślę, że dzielnica Stare Podgórze. O, dzielnica Stare Podgórze to jest takie miejsce wyjątkowe.
gdzie możemy zobaczyć różne takie, no już inne miejsca niż Stare Miasto, na przykład mamy Park Bednarskiego, super. Takie zapomniane miejsce jak dawny stadion Korony, super. Te okolice parkowe i tam wyżej, Kopiec Kraka, niby znamy, ale turyści niekoniecznie. Nie? Więc to też nie jest tak daleko, żeby turysta nie był w stanie też sam sobie przejść na Stare Podgórze, a jednak gdzieś te części Krakowa nie są jakoś mocno rozpowszechnione, w szczególności Stare Podgórze, bo Kazimierz, wiadomo, ludzie znają, ale, ale nie zawsze mają czas.
Może jakie są najczęstsze pytania turystów dotyczące Krakowa i w ogóle jak na nie odpowiadasz?
Zależy, na jakim etapie pytają. Jak pytają przed organizacją wycieczki, to są inne pytania. W Krakowie też inne. Przed organizacją najczęściej kiedy zwiedzać, w którym miesiącu, kiedy najlepiej.
I kiedy najlepiej?
Powiem, że w wakacje albo na początku wiosny. Taki może marzec, początek kwietnia, zależy też jak wypadają święta wielkanocne, to wtedy jest dobry czas. Powiedziałabym, że najlepiej unikać właśnie tego maja, czerwca i drugiej połowy kwietnia, kiedy są wycieczki szkolne. Bardzo ciężko się zwiedza. Nawet turysta indywidualny myślę, że nie będzie miał takiego odczucia co do Krakowa, jakby przyjechał w innym terminie. No bo to, to co za, co za radość stać, prawda, w kolejce pół godziny, żeby gdzieś wejść, nie? E, więc pytają kiedy. Ja powiem wakacje, bo jest ciepło, bo jest miło, bo jest fajnie, a już te grupy szkolne mają wakacje jednak, nie? Um, o co pytają? Co mogę zrobić, żeby nie kupować, żeby nie stać w długiej kolejce do, do kasy? Odpowiadam, zarezerwuj usługę przewodnicką. My jako przewodnicy nie stoimy w kolejkach. Omijamy kolejki, kupujemy szybko, nie marnujemy czasu. No jest to frustrujące jednak, jak stoisz, prawda, czekasz, a potem się okazuje, że tego biletu dla ciebie nie ma. I bywa i tak. Pytają, czy rezerwować wcześniej bilety. Myślę, że tak, jak wiesz, że chcesz coś zwiedzić i wiesz, kiedy przyjedziesz, no to zarezerwuj. No to masz pewność, że ten bilet będzie na ciebie czekał. A jak są w Krakowie, to pytają takie proste rzeczy. Historyczne, wiadomo, standardowe jakieś, skąd się wziął hejnał, dlaczego jest część podziemna w Krakowie. Często są zaskoczeni turyści, że ta część podziemna jest. Ale też takie przyziemne, praktyczne. Gdzie mam spać, gdzie mam zjeść, co pani poleca, które muzeum jest super, co możemy zobaczyć od ręki.
A twoje ulubione muzeum w Krakowie?
Myślę, że to jest Muzeum Czartoryskich, które mnie zawsze zachwyca, które zawsze robi duże wrażenie, jest pięknie wykonane i w ogóle nie odstaje od zachodnich muzeów. Kto nie widział, to zachęcam bardzo.
A w sumie jaki jest według ciebie taki najlepszy wiek na zwiedzenie Krakowa i jeśli jesteśmy turystami, to na, czy weekend wystarczy na zobaczenie?
Mhm, weekend nie wystarczy. Weekend wystarczy, żeby liznąć Kraków, żeby Zobaczyć to, co jest podstawowe, ale żeby też, ale nie zobaczymy tak konkretnie, nie zobaczymy tak bardzo intensywnie, bo też wiadomo, że ile się człowiek może skupić, nie? Dwie, trzy godziny, a na Kraków potrzeba dwa tygodnie, żeby sobie zobaczyć, a wiek? Ja myślę, że wiek nie ma znaczenia, o ile jest, jest to nasza świadoma decyzja, tak? Nikt nas nie zmusza, wiemy, że jedziemy, będziemy zwiedzać, to wtedy w każdym wieku będzie fajnie.
Jakie są zmiany w mieście, które zauważyłaś przez te dziesięć lat i w ogóle czy wpływają one na Twoją pracę jako przewodniczkę? I też mam takie pytanie, czy w ogóle praca jako przewodniczka po Krakowie jest przyjemna, czy jednak wolisz oprowadzać ludzi po innych miastach?
Um, Zacznę może od tych zmian. Zmian w Krakowie jest sporo, uważam. Przez ostatnie dziesięć lat, no to też były burzliwe ostatnie lata, więc tych zmian było dużo. Przed pandemią, no taki wysyp turystów zagranicznych, co było bardzo czuć. Kraków się bardzo, mi się wydaje, tak jest promowany na arenie międzynarodowej i no coraz więcej turystów zagranicznych na przestrzeni tych ostatnich lat odczuwam, widzę, no i słychać na ulicach przede wszystkim. Druga sprawa, no pandemia sprawiła, że polscy turyści dopisali i to też jest super, że no był taki boom na Kraków, kiedy się nie dało jeździć za granicę, że to głowa mała. No i też oni wracają, wracają. Połknęli tego bakcyla, wracają z powrotem do Krakowa. Wojna na Ukrainie, no to też jest inny temat, tak? Mamy teraz też sporo uchodźców, co też wpływa na Kraków jako taki. Miasto się staje coraz pełniejsze, coraz więcej ludzi w nim mieszka. Ono samo tych swoich granic jakoś za bardzo nie powiększa. Prawda? Jest jakie było, a, a ludzi jest coraz więcej. Um, no czuć, że jest tłoczno w Krakowie. Szczególnie w tym wysokim sezonie czuć, że jest tłoczno. Nie tylko podczas zwiedzania, ale po prostu podczas życia w mieście. Tak myślę. Czy to jest złe? Myślę, że nie. No miasto żyje, o to chodzi, żeby żyło. Żeby było pełne ludzi, nie? A jeśli chodzi o pracę jako przewodniczka, czy, czy lubię, tak? Mhm. Czy lubię? Czy wolałabym oprowadzać w innych miastach? Powiem tak, wyobrażam sobie pracę w innym mieście. Jak najbardziej tak. Mam też licencję pilota wycieczek, więc jakby jestem też na to gotowa, żeby ewentualnie kiedyś tam w przyszłości pracować gdzieś dalej. Natomiast y, bardzo lubię pracę jako przewodnik. To jest y, fantastyczna praca. Wydaje mi się, że, że takiej drugiej pracy jako przewodnik ogólnie nie tylko tu, tylko w ogóle No to ze świecą szukać. To jest praca z ludźmi, gdzie się poznaje mnóstwo, ale to mnóstwo ludzi z całego świata, bardzo różnych, bardzo dziwnych. W różne sytuacje nas spotykają. To jest też duży challenge, żeby tym ludziom, którzy przyjeżdżają, często zbierają na taką wycieczkę jakiś czas, tak odkładają, żeby przyjechać. My musimy im zagwarantować no, fajny czas w mieście, nie? Pokazać im to, ten nasz Kraków i ich jakoś tak tym miastem zarazić. Super praca. Jeżeli ktoś się waha, czy to jest praca dla niego, czy nie, to to się szybko weryfikuje, bo jeżeli umiesz mówić do ogółu, tego się nie boisz, no to to jest praca dla ciebie. No plus wiedza, którą też trzeba troszkę tam nabyć, nie? Też nawet nie troszkę, tylko jakby cały czas się trzeba kształcić.
A jakieś trzy twoje ulubione y, rzeczy związane ze, swo- ze swoją pracą?
Moje ulubione rzeczy to, że jestem ciągle w ruchu i mam dużą dowolność. To znaczy, że ja nie pracuję po osiem godzin, tylko krócej i to jest super. W sensie, że też nie siedzę, tylko jestem, jestem w ruchu w mieście. To jest jakby coś, co sprawia, że ta praca żyje, nie? Druga sprawa to to, że jestem cały czas aktywna i umysłowo również, bo może się wydawać, że jako przewodnik ja ciągle mówię to samo. Owszem, no historii nie zmienię, tak więc jak opowiadam jakiś rys historyczny, no to on bardziej lub mniej będzie taki sam, jak opowiadałam go poprzedniej grupie, zależy też do kogo mówię. Natomiast to jest też wyzwanie, żeby nie stracić takiej motywacji do pracy i nie zacząć w cudzysłowie klepania tej roboty, nie? Tylko żeby opowiadać z pasją. To jest super, że, że zawsze jak kogoś mam przy sobie, to zawsze pada jakieś inne pytanie, zawsze ktoś chce zobaczyć coś jeszcze. No zawsze to jest jakaś inna persona z drugiej strony, nie? Więc to jest takie, to jest super. Nigdy nie wiesz, na kogo trafisz, nie?
A boisz się monotonii, że w pewnym momencie, no dziesięć lat to już naprawdę długie doświadczenie.
Boję się trochę, ale ja to monotonię czasami czuję, nie ukrywam. No jak przychodzi okres tych wycieczek szkolnych, gdzie wszystkie grupy mają praktycznie taką samą trasę, no to ta monotonia gdzieś tam się wkrada. No ale ja sobie sama próbuję jakoś urozmaicić, czyli nie wiem, no załóżmy mam dwie, trzy wycieczki w ciągu dnia, to jedną pójdę od tej strony, drugą pójdę od drugiej, jednej coś pominę, ale dam im coś innego. I tak sobie sama muszę jakoś to urozmaicać, sama muszę o to zadbać, nikt o to mi za mnie nie zadba, nie? Czy, czy tą monotonię będę miała, czy nie. Boję się trochę, ale, ale jak przychodzi taki moment, to sobie robię chwilę pauzy, dwa, trzy dni, tydzień czasem i potem ze świeżą głową wracam.
Okej, a jakie są trendy w turystyce w Krakowie w ciągu właśnie ostatnich lat i czy one wpływają jakoś na twoją pracę? Czy na przykład, nie wiem, TikTok w jakiś sposób wpłynął na, na twoją pracę, na jakieś trendy, że ludzie chcą coś zwiedzić bardziej niż wcześniej?
A no to tak, tak, tak. Social media robią robotę, czasem dobrą, czasem złą.
I faktycznie, faktycznie, gdzieś tam ktoś coś widział w internecie, dzwoni, pyta, czy możemy pójść zwiedzić jakieś nowe muzeum, jakieś nowe miejsce. Widać te trendy faktycznie, ale to chyba dobrze, że turyści nie skupiają się tylko na tych takich sztampowych trasach, tylko że chcą coś więcej. Widzę też takie trendy biznesowe, że przewodnik przestaje być już tylko przewodnikiem, ale też ma być takim prowajderem różnych innych innowacyjnych pomysłów, niesztampowych wycieczek, jakichś takich atrakcji innych od innych, gdzie grupy biznesowe mają pomysły, że chcą płynąć jakimś jachtem i tam chcą być oprowadzeni, chcą mieć jakiś koncert dla siebie, chcą w trakcie pójść, napić się wódki, no po prostu, tak, mieć jakiś tam testing alkoholi. Um, bardzo różnie, że chcą, żeby ich oprowadzał krakowiak, krakowianka w stroju tego typu. E, więc to jest coś nowego, czego parę lat temu nie było. E, I to wymaga od nas, od przewodników, no większej kreatywności na pewno też i takiej organizacji, czyli my nie jesteśmy tylko, nie tylko pojawiam się, mówię, co mam powiedzieć i odchodzę, ale też wcześniej muszę się sporo przygotować, nawiązać jakieś współpracę, kontakty, gdzieś im zrobić ten plan wycieczki i, i tego od nas oczekują. Więc te trendy są. No i też dużo turystów zagranicznych się pojawia, takich z krajów bardzo dalekich, odległych, arabskich, co też no, widać na ulicach, szczególnie w lecie, nie? Więc y, też zależy, no, jakie są te połączenia te, y, samolotowe, y, trendy internetowe też, tak, tak.
Okej. A czy uważasz, że Kraków to jest miasto zbudowane pod turystów i co jako przewodniczka chciałabyś zmienić, a co y, jako jego mieszkanka?
Mhm. Myślę, że Kraków nie jest pod turystów zbudowany. Tak, Kraków to jest średniowieczne miasto, nie może być zbudowane pod turystów. Stare miasto, czyli tak naprawdę maksymalnie dwa kilometry, tak, od Bramy Floriańskiej do Kazimierza, do końca, to będą za dwa, dwa i pół kilometra maksymalnie. Maleńka przestrzeń, gdzieś kumulują się miliony turystów rocznie. Jest ciasno, co widać, nie tylko w wysokim sezonie, tylko widać na co dzień też, w weekendy na przykład. Więc to, że nie jest od podstaw zbudowane pod turystów, nie znaczy, że ono pod turystów bardziej być nie może. Bo owszem, pojawiają się jakieś kiss and ride, parkingi, jest duże zaplecze hotelowe, hostelowe, restauracyjne, gastronomiczne. No to to jest pod turystę, ale to powstaje teraz, tak? A jako przewodnik, co bym zmieniła, tak pod kątem mojej pracy, to jak ktoś ważny mnie słucha, <laughs> to jako w imieniu wszystkich przewodników uprzejmie prosimy, ażeby były parkingi dla autokarów w centrum, których nie mamy, żeby były Miejsca dla autokarów, gdzie możemy wysadzić grupę bezpiecznie, żeby były one pilnowane przez Straż Miejską, żeby kierowcy z zagranicznych biur turystycznych nie stawali tam, nie traktowali tych miejsc postojowych jako miejsce parkingowe oraz żeby na parkingach takich była ławka dla przewodnika, <laughs> bo turyści się spóźniają pół godziny, czasem więcej, a nie mamy gdzie usiąść, stoimy. Nasze nogi to jest nasza praca, jednak głos, nogi to jest to, co potrzebujemy, żeby pracować, a, a takich miejsc dla nas nie ma, tak? I to jest duży minus.
A co byś zmieniła jako mieszkanka?
Myślę, że nic. Myślę, że nic. Dla mnie Kraków jest idealny. No wiadomo, no tam ten smog, nie? No to nie poradzimy. Kraków jest w niecce, więc tego się nie da zmienić tak po prostu. Ale myślę, że nic. Super się tutaj mieszka.
Czy jesteś zakochana w Krakowie?
Ja jestem zakochana, jestem rodowita krakowianka. Mieszkam w takim miejscu, że z kuchni widzę Wawel. Jest pięknie i uważam, że Kraków jest najpiękniejszym miastem w Polsce. Zdecydowanie.
W sumie odpowiedziałaś mi na pytanie związane z tym, czy uważasz, że Kraków to jest miasto do życia na stałe. Więc zapytam o to, jakie masz rady dla mieszkańców Krakowa, którzy dalej chcą odkrywać to miasto. No na przykład student, który jest tutaj już pięć lat, poznał bary krakowskie, wszem i wzdłuż, Kazimierz i najważniejsze muzea. Gdzie powinien się udać teraz?
Ja myślę sobie tak, jeżeli krakowianie chcą zwiedzać Kraków i chcą być mieszkańcem i takim turystą w swoim mieście, to naprawdę nie brakuje takich inicjatyw, żeby ten Kraków zwiedzać, będąc tutaj na stałe. Przewodnicy organizują wycieczki po Krakowie tematyczne regularnie. Wystarczy wklikać w Facebooka albo bardziej no w Facebooka myślę raczej przewodnik po Krakowie i tam się pojawią pewnie kilka takich profili i tam moje, moi koledzy i moje koleżanki robią takie super wycieczki tematyczne dla mieszkańców, którzy Kraków już znają albo myślą, że znają. Muzea krakowskie typu Muzeum Krakowa organizuje różne fajne warsztaty, wykłady, spotkania, spacery. No to na wyciągnięcie ręki się tylko zapisać. Dni otwarte różnego typu. Krakowskie Biuro Festiwalowe również robi też fajne różne i warsztaty, i spotkania, wywiady. No naprawdę masa rzeczy. No chociażby też i tutaj też robimy ten wywiad po to, żeby, żeby ten nasz Kraków troszkę rozreklamować. E, najprościej pójść po prostu do, moim zdaniem, Biura Informacji Turystycznej w Pałacu pod Krzysztofory i tam wszystkie informacje, jakie są spacery z Muzeum Krakowa czy też do K B F-u na krakowskim rynku i tam można uzyskać pełne info, co, jak i gdzie. A najlepiej wklikać w internet, no najprościej, albo u mnie na Instagramie. Tam też znajdziesz informacje, co się dzieje w Krakowie na bieżąco.
Zwiedzanie restauracji jest też, zwiedzanie restauracji, czyli próbowanie różnych dań jest ważne w kontekście poznawania Krakowa?
Jest ważne, jest ważne, jak najbardziej. Turyści też często chcą. Szczególnie zagraniczni. A co takiego krakowskiego mogę zjeść i gdzie? No to jest parę miejsc i jest parę takich dań, typu maczanka krakowska, typu krakowskie małdrzyki, chociażby obwarzanek, tak? Nie precel, obwarzanek. To, to jest takie nasze, nasze lokalne. I tak, tak, jak najbardziej. Przyjeżdżają i chcą zwiedzić, ale od razu mówią, proszę pokazać, gdzie zjemy najlepszy polski obiad. Więc jak najbardziej tak. To jest ważna część też, nie? Też jak sami podróżujemy gdzieś poza Kraków, gdzieś poza Polskę, to też chcemy spróbować czegoś tamtego, nie?
Doświadczyłaś jakichś takich nietypowych sytuacji podczas oprowadzania wycieczek? Jakąś swoją ulubioną historię teraz musisz przytoczyć.
To jest taka historia, którą już pewnie gdzieś tam mówiłam, ale to jest historia, która jest takim, tak, jest takim, jest, została w pamięci, jest takim ukoronowaniem <laughs> wszystkich moich historii, a mianowicie to była wycieczka z taką grupą z Dubaju, których odebrałam, odbierałam z jednego z hoteli pod Wawelem.
Została w pamięci.
Byliśmy umówieni na jakąś tam godzinę rano, przychodzę, nikogo nie ma, dzwonię, nikt nie odbiera. Ale to było przez takie ważne biuro organizowane, więc myślę, no stoję, czekam, mają, mam zapłacone, no to stoję i czekam. Dzwonię, dzwonię, dzwonię. Potem się okazało, że ci państwo siedzieli na śniadaniu, a ze cztery metry ode mnie, na wprost mnie, patrzyli na mnie, nie odbierali telefonu, jedli z półtorej godziny, po czym podeszli i jeszcze byli niegotowi, także to już było prawie dwie godziny od startu, dalej byli niegotowi. A jak już byli gotowi, to panowie w tej grupie nie mieli butów. Nie mieli butów, szli bez butów. To był pięciogwiazdkowy hotel, weszli bez butów. Ja mówię, no panowie, no ale mamy tu w planie, chcecie wejść na górę, na Wawel, no może buty <laughs> jednak. Nie oni tak u siebie bez butów, to oni tu też bez butów. I poszli bez butów. Panowie bez butów, a panie chodziły na takich piętnaście centymetrów obcasy. Ja mówię, że mamy cztery godziny jeszcze, bo to było chyba sześć godzin chyba wycieczka. Nie one, one będą, one dadzą radę. Jak doszliśmy na Wzgórze Wawelskie, to ja wiem, być może to już były cztery godziny wycieczki. Nie byli w stanie dojść, przejść, zebrać się, wyjść. No i, i weszli do katedry bez butów. I nikt z obsługi nie zareagował. Ja mówię temu panu, żeby sobie może wyciszył telefon, no bo jednak wchodzimy do miejsca ważnego dla nas, tak? Weszliśmy do środka, no i jakby takim kwintesencją tej wycieczki było to, że stoimy przed ołtarzem głównym, a jemu dzwoni telefon, a z tego telefonu popłynęła arabska muzyka, taka naprawdę jak taki imam nawołujący do modlitwy.
Widok twarzy tych ludzi tam wszystkich w katedrze to chyba nie zapomnę nigdy. Wszyscy byli po prostu przerażeni, to nawet nie zdziwieni, co no to takie czasy są dziwne, nie? Przerażeni i no to było ciekawe doświadczenie. Nie dotarliśmy nawet do rynku wtedy przez te parę godzin. Po zwiedzaniu Wawelu zeszliśmy z powrotem do hotelu, bo ta pani stwierdziła, że ma za wysokie buty jednak. I idzie się przebrać. Ja nie wiem, ile to trwało. Dla mnie trwało wieczność. Przypuszczam, za czterdzieści minut. Jak zeszła, to była kompletnie przebrana, miała inną fryzurę, inaczej wyglądała jak nie ta kobieta.
To rzeczywiście te ławki by się przydały w tym, w takich sytuacjach.
Tak, tak, tak. No są różni, no naprawdę. To taka była ekstremalna, ale no różni są, naprawdę różni. I też pamiętam taką, e, takich turystów ze Stanów Zjednoczonych, e, gdzie byliśmy pod kościołem Świętego Andrzeja, to jest ten najstarszy kościół w Krakowie z jedenastego wieku. Ja mówię, że on jest z jedenastego wieku, ten pan tak stoi, ale jak to? Ja mówię, no, no z jedenastego wieku. Tysiąc lat? No bo Ameryka nie jest takim starym krajem, nie? No a ja mówię, no tysiąc lat. O Boże, tysiąc lat. I potem jeszcze przez kilka razy podchodził, ale czy na pewno go nie skłamałam, czy to tyle ma wieków, nie? Więc no są, są takie sytuacje. Są. Albo są turyści, którzy w ogóle nie przychodzą. O, to też się zdarza. Umówią się i nie przychodzą. Ale o właśnie to też bywają też takie negatywne sytuacje. To nie jest tylko wszystko takie na różowo, ale są też negatywne sytuacje. Jak niedawno jedna z pań do mnie zadzwoniła dwie godziny przed wycieczką, mówiąc, że pada, pada śnieg, jest zimno i ona nie przyjdzie. Ja mówię, no wie pani co, no jest grudzień. To, to jak ma nie padać śnieg? No ale zimno jest. Ja mówię, no ale wie pani, no za dwie, za dwie godziny. Ja miałam inne wycieczki w tym czasie, które mogłam obsłużyć. Pani się cieszy, że ja w ogóle zadzwoniłam, bo ja mogłam nie zadzwonić i nie przyjść, bo tam pani stała w tym mrozie. No i tak też czasem bywa. <laughs> Tak jest, tak jest.
No, trzeba mieć anielską cierpliwość.
Także no bywa różnie, ale takich sytuacji negatywnych jest o wiele mniej. Taki odsetek raczej, a, a raczej zawsze wszystko jest w porządku. <laughs> Jak to praca z ludźmi, nie?
Okej, i no niestety, albo właśnie niestety, bo dzięki temu jest urozmaicona.
Tak, tak.
I zmierzając już do końca, czy masz jakąś ulubioną historię lub opowieść związaną z Krakowem, którą bardzo często lubisz opowiadać turystom?
Kto chodzi ze mną na wycieczki albo kto mnie zna, bo obserwuje gdzieś tam w social mediach, to wie, że ja kocham średniowiecze. I często moje wycieczki przeplatają się właśnie z tym taką tematyką średniowiecza. Ja uwielbiam ten Kraków taki niewybrukowany, taki brudny trochę jak wtedy, taki trochę dziki, taki trochę niezbyt przyjazny, niebezpieczny. I jedna z moich ulubionych opowieści to na pewno są opowieści o mistrzu małodobrym, czyli o kacie, o egzekucjach, o tym, że tortornia była pod wieżą ratuszową, o tym, że obok była piwnica świdnicka, taka najsłynniejsza knajpa w mieście, gdzie tam panowie i panie przy kuflu piwa obstawiali, który pierwszy za ścianą przyzna się do winy, bo jest torturowany. No, lubię tą tematykę, tak. I czasami słyszę, że turyści mówią, że a to pani to jakby tam żyła w tych czasach. <laughs> Ale tak, tak. Moja biblioteka jest pełna tego typu opowieści właśnie.
Oryginalne bardzo.
Tak, lubię. Mhm, takie trochę, trochę takie to są opowieści nie dla dzieci, ale one zapadają w pamięć, prawda? Bo jak się spaceruje po mieście, to wcale nie do końca jest w stu procentach ważne, co jest z którego roku dokładnie. Tak? Bo tego i tak nie zapamiętamy. To najważniejsze są te takie smaczki. Nie? Także Mistrz Małodobry, to ja jestem fanem Mistrza Mało, Małodobrego.
Jasne. Dziękuję Ci za rozmowę i wszystkich słuchaczy zapraszamy do zapoznania się z wszystkimi rzeczami, które tutaj w tej rozmowie padły i do odwiedzenia profilu na Instagramie, bo naprawdę bardzo ciekawe rzeczy są tam udostępniane. Także dziękuję Ci jeszcze raz, Gosiu, za rozmowę.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję.
Jeśli podobał Wam się odcinek, polecam stałą obserwację naszego kanału. A gdybyście chcieli dowiedzieć się więcej o tym, co robimy na rzecz lepszego Krakowa, to zachęcam Was do śledzenia naszej działalności w mediach społecznościowych, na Facebooku, Instagramie i TikToku. Pozdrawiam serdecznie, lider Stowarzyszenia Kraków dla Mieszkańców Łukasz Gibała.